Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj, tak jak pisałem wam w poście, zajmujemy się troszeczkę inną rzeczą, a mianowicie prace związane z melioracją, z odwodnieniem pola i taka dosyć spora inwestycja, ponieważ z tej całej <clears throat> z tego dołka, który tam widzicie, gdzie jeszcze takie małe drzewka rosną, już one były wycinane, to jest takie podłoże torfowe. Stamtąd robimy odwodnienie do studni, z której idzie do rowu, a z tego rowu dużą, dużą rurą melioracyjną, bodajże 30 albo i 40 leci wszystko do jeziora. Także chcemy odwodnić tamte krzaki i tamte zagłębienie jakby. No i taka spora inwestycja naprawdę, słuchajcie, bo tu trzeba było taką półkę wykopać. Koparka musiała się obniżyć, bo tu mamy taką czapkę górę, którą no trzeba było zaniwelować i tak to wszystko wyszło. Ja zaraz wam podejdę, zobaczę. Oczywiście rur jakich używamy do tego, no to są 160 rura, perforowana, karbowana, w środku jest gładziutka, zobaczcie, a z góry jest jakby wzmacniana, ona jest mocniejsza i dodatkowo ma takie tutaj nacięcia, tak, widzicie, o, tu, i dodatkowo też Wsiąka wodę, tą, która jest jakby pochłaniana z góry. Tutaj mamy dosyć płytko zrobione, bo jest oczywiście zaniwelowane niwelatorem i no tu już takie jest mieszane te podłoże, trochę gliny, znaczy trochę takiej glinki, ale takiej dosyć kruszącej się, z czym? Z takim torfem. O, zobaczcie, jak na tym torfie woda podsiąkuje. Zobaczcie. A tu jest odprowadzenie od tej studni i tu się będziemy włączać. Tu był taki, nie wiem jak to nazwać, murek. Nie mam pojęcia, po co to było. To już jest, że tak powiem, niemiecka robota. Tam mamy studnię. Tam Tomek studnia stoi? Tam. No, tam studnia stoi. Kawałek plastika. Zobaczcie, jak to płyciutko idzie on. I tu już mamy zagłębienie i tak jak mówię, przez to górkę, tam kawałek dołkiem i do rowu, a z rowu z kolei do już dużego rurociągu. O, tak to wygląda. Zobaczcie, tu jest płyciutko naprawdę, nawet jeżeli by miał orać, to nie ma co głęboko. Tu jest mały uszczerbek, pewnie jak było kopane, to trochę się zahaczyło. I tak to wszystko, słuchajcie, wygląda. Tak jak teraz. I stąd też idzie, tu jeszcze idzie ceramika i ta jest właśnie ceramika zaniżona. Studnia jest jakby za tamtymi krzakami i po prostu <sighs> idzie tutaj jakby pod górę. Dlatego tam cały czas było mokro. To jest jeszcze, tak jak mówię, poniemiecka robota. To Niemcy robili, sami widzicie, zobaczcie. Zaraz wam pokażę. O, to jest bodajże 20 ceramiczna, okrągła. O, tam widać tą górkę. Troszkę wam wyjdę, zobrazuję. Tam studnia stoi. O, tak na rogu tych krzaków. I to całe zbierało tam z dołu te torfowe podłoża. Stąd wszystko ciągnęło, słuchajcie, w tą stronę. No i tu rosły krzaczki, krzaczeczki, jeszcze olchy. I tak to wszystko planujemy zrobić, żeby osuszyć tamto i można było to normalnie użytkować, ponieważ to jest około, nie wiem, strzelam 60-80 arów. To, co jeszcze można z tego wykorzystać. Tak to na dzień dzisiejszy, słuchajcie, wygląda. Jeszcze tam jest sporo pracy związanej z tą modernizacją. Mamy też tam Studnię postawić, to zlikwidować, tą część rowu zasypać, bo tu mamy naprawdę wysoki teren w porównaniu do tego. I tamte drzewa, korzenie, znaczy korzenie, nie drzewa, bo drzew już nie ma, bo te olchy pousychały przez te zmienne warunki powietrzno-wodne, cały czas albo sucho, albo mokro i tak po prostu one same się wykończyły, poprzewracały. Teraz takie młode krzaczki odbijają, trzeba to po prostu zrekultywować i tyle. Tak to póki co, tak to wygląda. O, i tutaj widać właśnie w rurze melioracyjnej, jak woda stoi. Że ona tu nie ma prawa przy studni, gdzie idzie odbiór od tej studni, nie ma prawa woda stać w drenarce. Nie ma prawa, także będziemy tutaj jeszcze walczyć. Tą studnię trzeba wymienić, bo jest pozawalana, pozasypywana. No i tak to na dzień dzisiejszy, słuchajcie, wygląda.